No tak, różne mogą być powody ekscytacji. Na przykład takie. W zasadzie to jest ciekawe jak oglądanie rosnących grzybów, ale hmm, po, dodajmy troszeczkę ekscytacji do tego.
Tak naprawdę jesteśmy na live'ie. Można obstawiać w złotówkach, kto wygra puchar e, witkowego e, turnieju. Jest im ciężko, bo widzę, że się męczą. Na razie kurs na Skowrona jest złoty dwadzieścia, ale nie stawiałbym na niego, ponieważ początkowo był to mój faworyt. Lecz sądzę, że będzie jakiś czarny koń.
Ja tam stawiam na Mateusza.
Ja też.
Cichy i chudy, pójdzie jak dzik w krzaki.
I powiem wam coś jeszcze. Pomogłem mu, ale nie mówcie tego nikomu. <laughs>
Cicho, bo sędzia jest. <laughs> No cóż, trzeba się jakoś ratować w tym ciekawym dniu. Nie pokazuj, że pijesz piwo, sędzio.
Nie, nie, nie. <laughs> No, jako sędzia nie powinienem tego robić, ale już naprawdę sędziowie też są zmęczeni, sędziowie są też ludźmi, dlatego nie będę robił kryptoreklamy, czego piję. Jaro, powiedz mi tak z twojego punktu widzenia, nie?
O, ja.
Kogo obstawiasz, że wygra?
Hmm. Chciałbym, żeby mój brat wygrał.
Chciałbyś, żeby brat wygrał?
Uuu, Ziemek ma doping.
Już patrzę.
Ale to Ziemek właśnie zaraz sygnał i nie do...
jedenaście minut.
No, bocian przeleciał nam.
Zaraz Ale czego łyżkami szukają?
Ciekawe, czy spuścił dziecko.
Dlaczego łyżkami szukają?
No nie wiem, pytaj Witka, nie wiem.
Złaź z pola i kibicuj na zewnątrz.
Dlaczego, Dlaczego łyżkami?
Dlatego, żeby dużych dziur nie kopali. Schodź.
Żeby był trudniej.
I kibicuj tam.
Ale niektórzy są tak skupieni, że po prostu ma się wrażenie, że rozszarpią glebę pazurami. Bardzo za... zafrasowany poszukiwacz. Ale mówił, że na wierzchu. Trzeba mieć sokole oko.
Sygnałów pełno, a nic nie ma.
No, nie tak łatwo.
Ale blaszkę znalazłem, tylko nie wiem, czy ona się liczy.
Też nie wiem. Chyba nie. Ma być moneta albo pocisk.
To trzeba wyłapać, co jak bije.
Za często bije i też narzekają.
No. Ja bym z pętkiem tu nie mógł przyjść, bo każda cegła byłaby
Pusto jest, narzekają. Gorąco narzekają, jak śnieg pada, narzekają. Nie dogodzisz.
No nie ma.
Jak dobrze namówić ludzie, ludzi, to i rękami wygrabią trawnik. Proszę bardzo, wyspecjalizowany sprzęt made in Poland.
Za małego bawiłem się w samego kijeczkiem, teraz to wykorzystuję.
A tu fascynujący widok. Kobieta głaszcze trawę. Do czego można namówić ludzi? Czego nie uczynią, jeśli przewodnictwo tylko jest odpowiednie?
Ale co znalazłam, to moje.
A. <laughs> To się nazywa gładzenie trawnika. <laughs> To nawet przed generałami tak nie robili.
Proszę. Łyżki poszły w drzazgi, teraz będą musiały wystarczyć paznokcie. Walczymy. O, na czworakach, proszę. Każdy ma swoją pozycję.
Na pieska?
<laughs> Niektórzy lubią na pieska, inni na króliczka. A to the best of, najstarszy weteran szlaków. Słyszycie? Już wytropił. Może nie pocisk, ale złotą monetę trzy metry pod ziemią.
Nie ma nic. Nie będę kopał w tym poziomie.
No, faktycznie, coś niżej. Na trawie nie leży. No cóż, nie każdy pik oznacza pik. No. Tamci biją się, a proszę zobaczyć.
Piesa nikt nie znalazł.
Dawidek, tak. Pokaż się. Dawid, Dawidek.
A pan jedzie całą łyżkę piwa.
Dobrze, Dawidek. Wszystko już masz chyba ustawione, wiesz? Brawo.
A kto zgarnie?
No i niech ktoś powie, że wykrywacze są trudne w obsłudze. Półtora roku i już. Wszyscy powinni mieć obowiązek wzięcia udziału w tym ciekawym widowisku, wtedy byłoby jeszcze atrakcyjniej.
Dobrze, że już dzień i komarów jeszcze nie ma.
Jakby tak było na przykład trzy osoby na metr kwadratowy.
No to tam na tej plaży by tak było.
I do pomocy kropka.
Ta kropka ma dość filozoficzne podejście do tego co wszystkiego. Uda się albo się nie uda, prawda? No. Kto tam ile ma? Bo jestem bardzo ciekaw, czy Mateusz zwycięży.
<laughs> Czas powoli dobiega końca, ponieważ już
Szukajcie psa.
Obstawiłem na niego złotówkę i chciałbym dostać pięć. Skry idą.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, cztery, trzy, jeden.
Uwaga. Uwaga, kończy się.
No dobra, jeszcze raz, dwa, trzy. Wykrywacze do góry i podnosimy.
Podnosimy. No to chyba na razie koniec.
Chodźcie tutaj wszyscy.
Zobaczymy zaraz, czy wygrał mój faworyt.
Ustawcie się ładnie. Rządek. Dwa śmieci i moneta. E, Mateusz? Co masz?
Pięć monet.
Śmiecia żadnego?
Śmiecie żadnego?
Och, ty niedobry.
Pięć monet,
Kto tam dalej?
No nie, nie trafiły mi się, tak to mi zbieram.
no. Brzmi to słabo.
Heniu!
Chyba nie wygramy.
Heniu!
Jest.
Jesteś mi winny pięć złotych.
No, dawaj tutaj sędzinie. To następny.
Trudno, no. Hazard musi kosztować.
Rafał, musimy podliczyć.
O. Chwila ekscytująca. Uwaga.
Czy ktoś zachował łyżkę w całości?
Nie wiem.
W całości.
Brawo. Niezłe, niezłe.
No, jeszcze jest jakaś cała?
Mam kilka łyżek, ale chyba nie o to chodzi.
Ile jest całych? No to Rafał piwko masz ode mnie.
No i jak tam?
dziesięć punktów, Damian Skotulski.
Uwaga, uwaga! Zwycięzcą tegorocznych zawodów Grand Prix o puchar firmy Restyling jest Damian Skatulski.
Brawo!
Nie, a ile punktów miałem?
dziesięć punktów.
Chłopak na dychę.
Konstytucja! Konstytucja!
No dobra, jak chcecie, możecie doszukać z pinpointerami. Ale nie musicie.
No i cóż, skończyło się. Czekamy na wręczenie pucharu.
Posprzątać